Koksowina, koksowina. W dzisiejszym odcinku jesteśmy w...
Koksowina koksowita.
Koksowita. W dzisiejszym odcinku jesteśmy troszeczkę w innym miejscu, bo postanowiliśmy trochę wypodróżować sobie, bo ostatnio poza odcinkiem szukałem sobie jakby wielkiego podwodnego kanionu z jaskiniami, ponieważ w dzisiejszym odcinku będziemy robili Minecraft podwodna kopalnia bez itemów challenge. Ale no, bo części będziemy mieli itemy, bo będziemy musieli mieć 10 drewna, żeby zrobić na przykład jakieś podstawowe rzeczy, bo bez tego nie damy rady w ogóle zrobić tego challenge'u.
Wow.
I będziemy też musieli mieć przynajmniej jedno jedzonko, żeby tam nie umrzeć, bo ja nie chcę trochę umrzeć 35 levelem. Będzie troszeczkę lipa.
Mam nadzieję, że tam umrzesz. Taką...
Jak to, jak to? Ale ja nie, bo ja ten level łowiłem przez 12 godzin. Na odcinku w ogóle zapraszam na ten odcinek, gdzie łowiłem 12 godzin.
Ej, w ogóle zauważyłam,
Co zauważyłaś?
że jak nie ma taty, to my robimy ciekawe rzeczy i my gdzieś wyruszamy i tata nas ogranicza.
Co zauważyłaś? No, ej, no my jesteśmy...
Ja nie wiem, o co chodzi.
No my jesteśmy w ogóle, nie wiem gdzie my jesteśmy, jakieś miliard kratek. A tutaj się zadziała ciekawa rzecz, bo przed odcinkiem Maja sobie tutaj postanowiła wybuchnąć creepera i prawie rozsadziła tutaj skrzyneczkę, w której odłożymy swoje itemki, bo będziemy bez itemku, oczywiście oprócz drewna, bo tutaj przygotowałem drewno poza odcinkiem.
<laughs> Gati.
I również mamy parę zasad. Mamy po pierwsze zakaz wychodzenia z wody, czyli na przykład możemy na przykład tak stać, możemy tak stać, na przykład jak będziemy w kopalni, będzie jakaś taka kopalnia, możemy tak stać, ale nie możemy na przykład już o tak ostać, tak już nie możemy stać.
No, przegrałeś.
Nie, jeszcze nie zaczęliśmy i mamy tak, mamy trzy zadania, mamy zbuduj domek, domek musi zawierać crafting, musi zawierać piecyk i musi zawierać kociołek.
Przegrałeś. Wytyfy.
No, kociołek musi zawierać i trzeba złapać rybkę, czyli trzeba 3 żelaza i po prostu złapać byle jaką rybę, która będzie tam sobie latała. I trzeba zrobić...
Zląb.
No dobrze, złap. No nie widzisz?
Zląb.
Z ły apy. Złap rybkę.
Chyba musimy się nauczyć pisać. To znaczy ja muszę ciebie nauczyć pisać.
I tu jest jeszcze zadanie zrób klatę, ale chyba postanowiłem, że jednak bez tego hełmu, bo to już będzie troszeczkę za dużo. I będziemy na razie mieli tylko zrób klatę, bo hełm i tak będziemy mieli przygotowane pochodnie w razie czego, bo jeszcze będziemy sobie po...
Ej, ale w ogóle prawie dobrze napisałeś wszędzie.
Gdzie?
Tylko napisałeś helmn i napisałeś zląb.
A zbuduj dobrze napisałem? Zbuduj chyba też dobrze, tak mi się zdaje. Dobra, i teraz odłóżmy teraz itemki, tylko jeszcze poczekaj, albo nie, najpierw odłóż itemki, wszystkie itemki odłóż, ja ci po prostu dam takie itemki, które będą potrzebne nam do tego.
<laughs> Nie wiem.
Bo no, ja troszeczkę boję się wykonywać tego challenge, ale czego się nie robi, żeby być jak Freeze i robić super ekstra challenge, epickie challenge.
Okej. Dokładnie.
Ja chcę być jak Freeze, chcę być super. I patrz, mamy na razie, będziemy mieli o taki hełm, który chyba działa tak, że pod wodą się oddycha, bo przed odcinkiem go przygotowałem. Też trochę leveli straciłem.
Wydajność pod wodą.
I to chyba tak działa, tak mi się zdaje, nie wiem, czy to tak.
Chyba jest wydajny pod wodą.
No wydajny pod wodą, ja mam Aqua Affinity, bo ja mam język angielski, bo ja się uczę języka angielskiego, bo tata mnie nie nauczył.
Tak myślę.
I jest ogólnie lipa. I tak patrz, patrz, patrz.
Ja się uczę języka polskiego, bo nie umiem.
To dobrze. I patrz, podzielę nas przeciw. Ty dostajesz 17, bo jesteś dziewczyną, ja jestem gentlemanem. Ja będę miał 16 i dostaniemy po 19 pochodni, bo totalnie, znaczy to są takie, wiesz, jeżeli by się coś psuło z oddychaniem, nie wiem, na przykład, ale i tak możemy jakby wypływać do połowy, tak jakby, ale nie możemy całości wypłynąć, bo wtedy to będzie oszustwo totalne.
<laughs>
I teraz patrz, jeszcze musimy, dostaniemy po, no dwie rybki czy jedną rybkę? Dwie rybki, ja bym dał dwie rybki, jeszcze po dwie rybki, żeby tam nie umrzeć.
Dwie.
I na razie musimy takie rzeczy, musimy zrobić te trzy rzeczy, ale ten domek to nie ma być jakiś taki, wiesz, taki jakiś zwykły kwadrat, to musi być przynajmniej dach, chociaż dach musi mieć.
Dobra, ja mam talent budowniczy.
I on musi być pod wodą, i on musi być pod wodą, musi być pod wodą, bo właśnie o w tamtym miejscu, tam sobie przygotowałem strzałkę tutaj przed odcinkiem, w tamtym miejscu jest wielki kanion, tylko jeszcze nie wiem, czy właśnie dobrze działa ten enchant, bo jeszcze nie wiem, czy dobrze czytałem z książki, ale tak mi się zdaje, że lepiej to działa.
Testujemy.
Chyba nie działa ten enchant.
Chyba nie działa. Chyba to nie ten.
Myślę, że ten enchant nie działa, bo źle wyczytałem z książeczki, więc postanowiliśmy, bo też czytałem z książeczki, że hełm żółwi działa tak, że też działa tak, ale ja myślałem, że hełm żółwi jest trochę trudniejszy, więc jeszcze poszliśmy po hełm żółwi, bo jeszcze mieliśmy i po prostu musiałem po prostu taki fajny hełmik, bo właśnie wyczytałem z tej takiej książki poradnika pana Grzybiarza i właśnie tam pisało, że taki hełm po prostu oddycha, mam nadzieję, że tym razem zadziała ten hełm.
<laughs> Ja nic nie zrobiłam.
Bo nigdy nie testowałem tak szczerze, bo nigdy nie chciałem zaglądać pod wodę, bo się zawsze bałem. I czy to działa? Powinno to działać, tak mi się zdaje.
Działa chyba.
Działa?
Działa?
Jest, jest. Czekaj, no nie, nie miałem.
Działa.
Patrz, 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 chodź za mną, chodź za mną, bo ja wiem dokładnie, gdzie to jest. Tylko najgorsze, że trochę wolno się pływa, jest trochę minus.
To ty wolno pływasz.
Ale... Jak wolno? No nie no, ty jesteś za mną.
No wolno pływasz.
<laughs>
No bo ja później zaczęłam pływać.
Nie, nie, ej, czekaj, to była albo tutaj. O nie, kończy mi się, kończy mi się.
Chyba się topię.
A bo to jest tylko na 10 sekund takie, nie wiem jak to działa. Tak coś to będziemy po prostu musieli co chwilę jakieś, nie wiem, jakieś po prostu sobie dawać na przykład takie coś, o takie coś.
Gdzie ty jesteś?
No tutaj pod wodę wpłynąłem. No widzi, ale to jest, no tutaj, no zobacz, jak tutaj światło sobie dam, dam sobie do drugiej ręki to.
A ty tam się świecisz.
I musimy, na początku ja bym zaczął od craftingu osobiście, żeby zrobić kilo przynajmniej.
Nie no, po co nam?
Tylko trzeba dawać sobie ciągle powietrze.
Trochę. Trzeba... Nie wiem.
Trzeba powietrze sobie ciągle dawać. Żeby nie umrzeć. Ale nie wiem, jak działa ten water breathing. A ja dobra, już wiem, jak to działa chyba. Już wiem, jak to działa. Trzeba szybko rzeczy robić, bo to jest totalny speedrun. Bo to ciągle się kończy.
<laughs> Speedrun.
To jest speedrun totalny. Tylko trudno będzie. O nie, nie, szybko, szybko, dawaj, dawaj, dawaj. Czekaj, patrzcie.
O, widzicie? I teraz znowu się ten water breathing mi odnawia. Chyba tak to działa, jeżeli dobrze myślę. Bynajmniej tak mi pokazuje, więc chyba to tak działa. Ale nie wiem dokładnie.
Co działa jak?
No patrz, trzeba tak sobie, bo jak ty umie, musi tak sobie dawać pochodnie, to wtedy ci się jakby ten enchant odnawia, na przykład o, teraz mi się znowu odnawia.
A mogę na przykład wykopać sobie dziurę?
Tak, możesz. Możesz wszystko, ale nie możesz wyjść na jakby, nie możesz wyjść na powierzchnię tak totalnie, tylko troszeczkę długo się kopie, więc to będzie trochę <laughs> lipa, że trochę wytyfy.
I zrobić tam powietrze?
Wytyfy. Albo zróbmy tak, że trzeba będzie zdobyć tego, że trzeba będzie zdobyć zamiast hełm, zamiast, znaczy zamiast klaty zdobyć tego, zdobyć, jak to się nazywa? Jak to się nazywa? Trzeba zdobyć buty i bez kociołka, bo to będzie zbyt trudne troszeczkę moim zdaniem, tak mi się zdaje.
Okej.
To będzie zbyt trudne, bo rybkę to chyba nie ma problemu, tylko trzeba się trochę długo będzie się kopać niektóre rzeczy tutaj, więc najprawdopodobniej będziecie mieli troszeczkę tutaj ucięte też, żeby nie było trochę tak nudne to kopanie, bo to troszeczkę to będziemy kopać, nie oszukuję.
Wykopałam dziurę. Ale super.
Ja nie mogę, ja umieram, czekaj, ja idę do twojej dziury. Poczekaj, poczekaj, czekaj, o dzięki.
Nie no!
<laughs> Dzięki.
Wyjazd z mojej dziury!
Już idę, zostaw mnie. A tu już, ja tu już kopię żelazo, a ty co?
A ja niszczę crafting!
A ja kopię żelazo. W ogóle czemu w tym samym miejscu jestem? Ej, żelazo mi oddawaj żelazo, oddawaj żelazo. Oddawaj żelazo, oszukujesz. Oszukujesz, oszukujesz. I ile trzeba żelaza? Trzeba 7 żelaza, tak? Tak, chyba 7.
A co mamy zrobić?
Bo trzeba zrobić buty i trzeba zrobić wiaderko. O, dzięki, dzięki.
Odsuń się.
Sobie mogę odnowić sobie tutaj.
Idź stąd.
<laughs> Ej, już mam 5. Ile masz żelaza? Ej, no weź, bo nie mogę przejść.
No weź, bo ja chcę przejść.
No ale nie mogę przejść, no weź, posuń się tutaj, idź tutaj. Ja idę tutaj, poczekaj, bo to jest jakieś powalone. Wytyfy, wytyfy, wytyfy.
Idź z mojej dziury.
Dobrze. Poczekaj chwilę. Ej, ja już zaraz zadanie robię, a ty co? No co ty robisz? Zabrałaś znowu! Oszukujesz! Tak nie, nie, to jest oszustwo, oszustwo. Moim zdaniem banik powinien być. O, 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 o. O kurczaczki, o kurczaczki, o kurczaczki, o kurczaczki. O kurczaczki, gdzie jest moje tego? Gdzie są moje pochodnie? Zabrałaś moje pochodnie?
Tak. <laughs>
No oddaj mi je!
Topię się, chodź do dziury jednak.
O, ginę, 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 ginę. Czekaj, czekaj, chodź, chodź, szybko. Wytyfy. Chodź, chodź, chodź. No oddaj pochodnie, oddaj pochodnie, oddaj pochodnie.
Patrz, masz, no chodź tu, chodź tu. No to masz.
No ale ja umieram, dawaj, oddaj pochodnie, bo wytyfy. Oddaj moje dwa żelaza, oddaj moje dwa żelaza, oddawaj żelaza.
Nie mam twojego. To moje żelazo.
Nie, zabrałaś mi, ja je kopałem, ja je kopałem.
Moje żelazo.
Ja już miał zadanie, ja już bym miał 7 żelaza, tak to mam 5, wytyfy. Wytyfy.
No bo ty po prostu nie potrafisz.
Nie, bo ty jesteś złodziejką. Złodziejką jesteś. Ewidentnie jesteś.
Ja się...
Napiszcie, że Maja to złodziejka. Napiszcie, Maja to złodziejka, bo to jest.
Nie! Maja jest super.
Ale jesteś złodziejką. Ej, no co ty zrobiłaś?
No zakopuję się przed tobą.
Ale czemu mi te w ogóle te pochodnie mi do góry lecą śmieciowe?
<laughs> No mi też leciały właśnie.
Muszę cię, bo muszę jeszcze... Zaraz, ja tu zaraz trzeba, bo tu trzeba jeszcze domek zrobić, wytyfy. Z craftingiem i czym to trzeba było zrobić? Z piecykiem jeszcze.
Piecykiem.
Już zaraz domek będę robił, ja zaraz tu kończę, a ty co? A ty dalej nic.
A ja nic.
Albo zróbmy tak, że ostatnia... Albo nie, bo bym zrobił tak, że ostatnia osoba, która... Znaczy osoba, która tego nie ukończy, to po prostu będzie wysadzona. Będzie podstawiłem TNT, ale ona nie zginie wtedy, bo TNT chyba się nie ginie tak na raz, tak mi się zdaje.
Nie. <laughs>
Tak mi się zdaje, że tak to działa. Ale muszę jedną rzecz zrobić, bo tutaj bez tego chyba nie wykopię, albo będę kopał 200 lat takie coś, więc no troszeczkę problem będzie. Tylko szybko. A ty tam domek już robisz?
Nie.
A musi, pamiętaj, że musi być podwodny. Musi być podwodny, on nie może być nawet na...
No wiem, wiem.
W ogóle nie może być jakby wystawiać nawet.
Co my mieliśmy buty i wiaderko?
Tak. Buty i wiaderko. Czekaj, bo muszę tutaj...
No i S.
Jak już?
Dobra. Jakie były jeszcze zadania oprócz domku?
Ale musisz rybkę złowić. Musisz rybkę, musisz zrobić domek.
Jak złowić rybę?
No musisz wziąć do tego, wziąć do wiaderka musisz.
No to też łatwo. Tylko ja zbieram tutaj fundamenty na mój dom.
A musi pamiętać, że musi być z drewna i...
Wspaniały będzie.
No najlepiej, żeby był z drewna. Ej, no nie, bo mnie coś nawala!
No ja wiem, ja wiem.
Nawala mnie coś, jakiś zombie mnie nawala, wytyfy.
<laughs>
Ej, no ja mam utrudnienia, w ogóle ty sobie do jakiejś dziury poszłaś, ty oszukujesz. Ty nadużywasz swoich praw.
Nieprawda.
Tak, nadużywasz swoich praw, ja nie oszukuję tak jak ty. Ewidentnie oszukujesz, ja tu robię super...
Ty oszukujesz.
Nie, nie oszukuję. Ty oszukujesz, ja tu robię super, super domek robię tutaj. Jest wyśmienity, jest super, ja tu robię już dach, ma super dach. Tylko ginę, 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 no nie, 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 tylko nie gin, ja nie chcę zginąć takim levelem, wytyfy. Poczekaj, poczekaj. Poczekaj, tak, oj, patrz jakie ja już tu rzeczy robię.
Giniesz? To ciekawa sprawa.
Poczekaj i pa, ja tu już takie rzeczy robię, takie rzeczy robię.
Ej, a mogę się wynurzyć z oceanu, ale z niego nie wyjść?
Możesz, możesz. Ale tylko, ale ustawię, że tylko na 3 sekundy.
Okej. Dobra.
Na 3 sekundy, bo tak to nie, bo będziesz mogła sobie nie wiem co zrobić. Ale tylko na 3 sekundy. Inaczej nie masz. I tylko 2 razy.
3. Ej, bo rzuca we mnie trójzębem.
To...
Bo ostatnio w ogóle się dowiedziałam, jak to nazywa się. Trójzębem we mnie nawala. To takie coś, takie coś tam.
Trójzap? Tak to się pisze?
Tako?
Chyba ta.
Tako to się pisze, to dobrze chyba, to ja jestem mistrzem, ja wiedziałem od początku, że jestem najlepszy w to.
Tak mi się wydaje. Ała! Co się stało?
Ile to wytyfy szybciej.
Patrz, ja robię domek, by... A nie, on musi mieć dach. A nawala cię coś.
Ej, ktoś mnie rzuca mnie, ej, weź pomóż mi, pomóż mi, proszę.
Nie mam jak.
Pomóż mi, proszę, proszę.
Jak mam ci pomóc?
No nie wiem, no zabij go jakoś.
Czym?
On mi znowu, to jest jakiś, mi to prześladuje ten gościu, no nie wiem, no. Ja siekierą go nawalam, on mnie zaraz zabije, on mnie zaraz zabije, pomóż mi.
Dobra, ale ja nie... A nie mogę tak, nie mogę tak.
Ej, tu są dwa takie już, bo ja pomóż mi, serio. Ja ginę.
No idę, idę, no idę, no.
Wychodzę. Szybko, bo ja ginę, na serio. Weź go, weź go.
Ja idę, no.
Wychodzę, nie!
<laughs>
No nie pomogłaś mi, gówno.
Ale chciałam, bo musiałam zrobić sobie broń.
Nie, oszukałaś, oszukałaś, oszukałaś.
Bo...
Oddajesz mi level, zbierasz mi level teraz, oszukałaś.
Ej, bo ja chyba też umrę, też umrę, też umrę, też umrę.
Jestem w dobrej dziurze, poczekaj. Ej, mój, oddawaj itemki. Oddawaj rzeczy, oddawaj rzeczy wszystkie swoje.
To chodź ze mnie.
Oddawaj rzeczy.
Nie wiem, co było twoje.
Miałem kilofy. Miałem dwa kilofy.
Nie mam twoich kilofów. Nie mam kilofów.
Masz. Oddałem, masz, musisz mieć.
Nie mam. Nie mam. Nie mam twoich kilofów.
Musisz mieć. Musisz mieć, ale tu nic nie ma żadnych kilofów. No nie ma tutaj nigdzie, nie mów.
Nie mam twoich kilofów.
Jak nie masz?
No nie mam.
Nie, nie ma, nie mam, wy też się zabrałaś. Zabrałaś, oszukujesz. Oszukujesz, zabrałaś.
Nie oszukuję.
Jeszcze sikierkę miałem, sikierkę miałem. Miałem sikierkę.
To moja sikierka, ale ci ją oddałam.
Gdzie?
Tam gdzieś leży.
O tutaj, a to ja nie miałem takiej, ale może być.
No właśnie.
To czekaj, czekaj. Złoto! Złoto mam! Wytyfy, z zombiakami złoto dropło. Co się stało? Wytyfy, ej, tych zombie złoto dropie. Wytyfy, jak to się dzieje? Poczekaj, czekaj, czekaj, czekaj. Tutaj myk, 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 myk. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Gdzie to jest? Gdzie to jest? Szybko. Gdzie to jest? Zrobiłem! Zrobiłem! Wszystko. Zrobiłem wszystko. Zrobiłem wszystko.
Oszukuję!
No nie oszukuję, zrobiłem wszystko. Zobacz.
Oszukałeś.
Zobacz, zrobiłem wszystko, patrz. Mam żelazne buty.
Oszukałeś.
Żelazne buty mam, mam rybkę i mam domek z craftingiem i z piecykiem. Wygrałem, wygrałem, jesteś nie no, nie wiem czy, nie no, chyba oszczędzimy Maję. W dzisiejszym odcinku oszczędzimy Maję, ale w następnym, napiszcie w ogóle następne, co możemy zrobić bez itemów, bo myślałem nad różnymi, że chciałem zrobić w nocy, ale raczej nie chcę robić w nocy, bo to ja się troszeczkę boję robić w nocy, ale napiszcie, co możemy jeszcze zrobić bez itemów, bo no fajnie, fajnie to się robi, bo to takie ekstremalne challenge jak Freeze, ekstremalne challenge jak Freeze, tylko tym razem ja wygrałem, bo w ostatnim odcinku wygrał chyba tata wygrał, ale na szczęście miałem gorszego przeciwnika w dzisiejszym <laughs> odcinku.
Kam.
Nie no, mieliśmy...
Ja z delfinami pływam. Delfiny są super.
Tutaj wytyfy, co to jest? Wytyfy? Co to jest? To mnie goni!
Co to?
Coś mnie goni!
Co to jest? Ej, to jest jakieś szybkie.
Co to jest? Co to jest? Wytyfy, gdzie to?
Bijemy to?
To znikło.
Ej, bo jakieś...
Ej, tu są moby, tu są moby, tu są moby.
Wytyfy. Ja nie mam broni, nie mam broni.
Ja też nie mam broni, czemu to jest tyle mobów? Co się dzieje? Czekaj, ja mam siekierkę.
Światło, palcie się.
Ale czekaj, bo ja nie mam co na tego szkieleta, bo ja te zombie zabiję, ale tego szkieleta nie zabiję. Poczekaj, czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj. A ten on mnie goni, ten szkielet, wytyfy. No nie, bo mnie zaraz zabije, mnie zaraz zabije. Poczekaj, poczekaj, szybko. O, 1 HP mam 1 HP, mam, bij, bij.
Gdzie ty jesteś?
No zabili mnie.
No jak?
No bij z kilofa.
Ziemia, nie mam broni nawet.
Ale może ich trzeba.
No pomóż mi, nie chcę tracić poziomu.
No ale to ja straciłem, bo mi nie pomogłaś.
No ale to twój odcinek.
Ale...
Poświęcenie, jak Freeze.
No tak, ale to ty nie pomogłaś, powinnaś pomóc mi, tak działa rodzina. Ja ci nie pomogę następnym razem.
Goni mnie mały!
Niech cię zabije. Nie no dobra, zabiję go, ochronię, bo ja jestem pomocny dla rodziny. Ja jestem pomocny, a nie jak...
Ja też.
Nie, ty mi nie pomogłaś, ty zamiast nawet łapką mogłaś pomóc. Nieważne czym. Bo co się dzieje?
<laughs> Pół serduszka mam!
No zabijam go już. Dobra, kończymy już odcinek, napiszcie, jakie możemy bez itemów zrobić. No i zostawcie subika, łapeczkę, bo teraz codziennie jest daily. No i elo!
Ela.